Cześć, witam was serdecznie z tej strony oczywiście Demonidias i zapraszam na kolejny film z serii Zagrajmy w Bloodborne. I moi drodzy, czas na oczywiście kontynuację eksploracji niewidzialnej wioski Jargul. Naprawdę wymagającej lokacji. Do tej pory chyba najbardziej nawet mogę powiedzieć. A to wszystko za sprawą przeciwników, którzy... O właśnie, nie dość, że biją mocno, to jeszcze mogą się odrodzić przez tą jakby moc krwi, jaką zostali tutaj obdarzeni. Już pozwolę sobie ten etap akurat pominąć, ponieważ wybijałem ich wszystkich tutaj ostatnio, natomiast... O właśnie, o ciebie tutaj mi chodzi. I nie rozumiem, dlaczego tutaj nie wchodzi atak krytyczny od tyłu. Powinien. To jest właśnie jedna z tych osób, które są odpowiedzialne za przywracanie ich do życia. 813 obrażeń? Jestem w szoku. Co to za jęki? I skąd one dochodzą? Masakra. Dobra, ale <laughs> myślę, że możemy spróbować przynajmniej przejść dalej. No te jęki to chyba za mną już gdzieś są, ewentualnie tutaj. Zobaczmy. Zaraz dojdę do miejsca, w którym ostatnio stwierdziłem, że się wycofam, czyli stamtąd. Tu jeszcze jest przejście jedno. Tyle, że to przejście już sprawdzałem w poprzednim odcinku i akurat nie doprowadzi mnie to do żadnego takiego istotnego miejsca. Swoją drogą wróciłem teraz oczywiście do Jargul już z ulepszoną bronią względem poprzedniego filmu. Dlatego moje obrażenia będą teraz o wiele, wiele lepsze. O, o. Zaraz po prostu plecy będę miał, bo wiem, że tutaj jedna taka wybiega. Przynajmniej ostatnio tak było. A może, że to stamtąd po prostu ktoś mnie wtedy zauważył. I nie jest to jakąś regułą. Okej. Bardzo łatwo można też tutaj zdobyć naprawdę dużo tętnień. Jak sam widzicie, mam już ponad 30 tysięcy. Czemu ty to przeżyłaś? To było przerażające. O, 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 o. Nie! Ej, to nie masz takiego dużego zasięgu. Ta amygdala. Dobrze. Dobrze, dobrze. Choć oczywiście mam nadzieję, że mnie nie sięgnie za chwilę. O, teraz mnie zauważyli tamci z tyłu. Już widzę, że jedna do mnie biegnie i to jak szybko, zobaczcie. Jak zaciekle po prostu zmierza do tej konfrontacji i z tasakiem nawet wyskoczyła na mnie. To jest też właśnie ciekawostka. Bo nie wiem czy... O, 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 o. Bo tego idzie trochę więcej niż tylko jedna.
Nie wspominałem o tym jakby w odcinku, natomiast w komentarzu pod jeszcze filmem z Hemwick napisaliście, że gdybym miał więcej wglądu, nie jestem pewien ile, czy 30, czy 40, czy 50, podejrzewam, że około 30, to w Hemwick właśnie takie panie jak tutaj mamy, zachowywałyby się nieco inaczej. To znaczy, miałyby po prostu inne bronie i inaczej by z nami walczyły. Także nie wiedziałem o tym, że wgląd również ma jakiś taki faktyczny wpływ na uzbrojenie przeciwników w niektórych lokacjach, także można się dowiedzieć czegoś nowego zawsze. Także <laughs> dzięki wielkie za te wszystkie komentarze. Bo przyznam, że nie wiedziałem tego a propos Hemwick. To znaczy wiedziałem, że przeciwnicy się też zmieniają właśnie pod wpływem wglądu, ale nie, że aż tak bardzo te zmiany tutaj zachodzą. O, o. No i to jest właśnie to, czego się najbardziej bałem. Myślę, że nie ma sensu teraz z nimi walczyć, dopóki nie zabiję pani z dzwonkiem. Szczególnie, że raz już ich pokonałem, także po prostu spróbuję to przebiec. Trzeba to przebiec bardzo ostrożnie. No nie wiem, jak mnie to podbiło niby. Jezus Maria, udało się na samej granicy przeżyć to po prostu. Jakimś cudem chyba. Ten skarb kusi oczywiście, ale podejrzewam, że to jest jedna fiolka. Moi drodzy, zobaczcie, co mi się zrespiło przed moimi oczami. Lampa! I mamy przeciwnika! Chodź tutaj, bestio! Chodź, tu nie znikniesz! <laughs> Serio nie zniknie. Chyba. Czy będzie fragment? Jest i to aż dwa fragmenty, moi drodzy! To dobrze! To bardzo dobrze. Zbliżamy się wielkimi krokami do kolejnego i prawie już maksymalnego poziomu ulepszenia Chicago. Ja pierdzielę, te amygdale są przerażające. Tutaj jeszcze tak dobrze ją po prostu widać. Zwróćcie uwagę na te krzesła. To jest bardzo ciekawy motyw, ponieważ pierwotnie w Bloodborne krzesła miały być tak naprawdę naszym punktem przenoszenia się do snu, gdzie siadaliśmy i zasypialiśmy, tak jak właśnie to jest teraz w przypadku lampy. I szczerze mówiąc, takie krzesło miałoby więcej sensu, bo fabularnie, jak sami widzicie, tropiciele zasiadali tutaj i zasypiali. Mieli właśnie sen tropiciela, ten, do którego my się przenosimy za pomocą lampy przebudzenia. Więc ciekawe, dlaczego zrezygnowano z tego rozwiązania. Wydaje mi się, że było to naprawdę fajnym pomysłem. Powiem wam, że nie jestem teraz pewien, czy ja mogę tędy przebiec sobie, ale chciałbym, bo wiem, że gdzieś tutaj się zeskakiwało, nie wiem czy nie z lewej strony, do bardzo ważnego miejsca. Ryzykuję.
Bardzo dużo w tym momencie. Tu się szło. O to mi właśnie, moi drodzy, chodziło. O to przejście. Dajcie mi proszę tylko spokój! Sami zgincie! Co za... O, o. <laughs> A ty mnie nie uderzysz! A ciebie chyba też już nie. Ach, Bloodborne. Chodźmy na dół. O kurde, nie widziałem ich z góry. Myślałem, że spadły jeszcze niżej. O, o! O, o. O, o. Jezu, dał mi szansę na przeżycie. Mamy ją, mamy ją. To przez ciebie wszystko tutaj było. I wreszcie możemy coś tutaj zrobić z nimi. Pięknie. Puh. To było bardzo trudne. Ale udało się. 2300 tętnień prawie wpadło jeszcze, no i on już definitywnie padł. Nie będzie się respił właśnie dlatego, że ją pokonaliśmy. Doskonała informacja. Cofnę się na moment jeszcze do tego miejsca, ponieważ... O, słyszeliście? Coś się stało. Ponieważ tutaj jeszcze był skarb. Krew śmierci szału 8 poziomu. Ponadto będziemy mogli sobie stąd zeskoczyć do tego miejsca. Nie jestem pewien w sumie, ale to jest chyba wyjście. Właśnie nie jestem pewien, czy to jest wyjście, czy to jest przejście do miejsca, w którym nas jeszcze nie było. Tutaj będziemy oczywiście mogli też zeskoczyć sobie po skarb, który pokazywałem wam w poprzednim odcinku. Wiem, że tam się później trochę właśnie można dostać. No i ktoś na dole sobie już oczywiście, słychać, jeździ i kombinuje, jak tu się ustawić, że po zeskoczeniu dostanę w twarz <laughs> z jego pocisków. Co my tu mamy za wiadomość? Klucz do górnej katedry, to jest oczywiście nagroda, a mamy tutaj niebo i kosmos to jedno, ocena 5. Jest to, moi drodzy, niezwykle wręcz istotny przedmiot, ten klucz, ponieważ odblokuje nam po prostu całą lokację. Klucz do górnego poziomu rewiru katedralnego. No i tu się zaczyna prawdziwy Bloodborne, można powiedzieć. Wyżsi dostojnicy Kościoła Uzdrowienia wyznają szkołę Mensisa z siedzibą w niewidzianej wiosce. Na górnym poziomie zasiada natomiast chór. Ten klucz przybliża cię o jeden krok do chóru. Pamiętam, że jak pierwszy raz grałem w Bloodborne i przeczytałem ten opis, to sobie pomyślałem, że to będzie właśnie walka z jakąś grupą przeciwników. Czymś takim jak w sumie jest boss w Dark Souls 3, ci biskupi. Że to będzie jakaś taka chmara wrogów, z którymi zawalczymy jako takim chórem, którego śpiew w sumie nawet słyszymy w Jargul. Ale tak nie jest. Ej, udało się.
Oj, biedny, nie mógł wejść przez tak wąskie drzwi. Z jakimś tutaj gatlingiem. No i oczywiście skarb wyzbierane, zrobiłem to ostatnio, cuda, piorun, czyli tak, mały tonitrus, nie sprawdzałem opisu tego w sumie w poprzednim materiale. Jest to oczywiście coś takiego jak właśnie zaklęcie, powiedzmy, wymaga to ode mnie aż 25 punktów tajemnego. Wydaje mi się, że malutki tonitrus prezentowałem jeszcze w pierwszej serii z Bloodborne'a, bo tam pod koniec na tej postaci inwestowałem trochę w tajemnego. Tonitrus to niepowtarzalna broń wykuta przez Archibalda, niesławnego ekscentryka z kuźni Kościoła Uzdrowienia. To podobny Morgenstern, używający kul z żywego srebra. Po uderzeniu w ziemię wytwarza błękitne iskry, które otaczają bestie. Podobnie jak majstersztyk Archibalda, dobrze przewodzi potężne, błękitne iskry. I jak sami widzicie, to jest przedmiot, a nie broń. Bo mamy coś takiego jak Tonitrusa, jako oczywiście broń. Tutaj, a to jest mały tonitrus, czyli po prostu przedmiot do czarowania. I tak, to jest to samo miejsce, stąd moglibyśmy sobie zeskoczyć. Czyli wszystko sprowadzało się dokładnie do tego samego punktu. Więc musimy po prostu przejść sobie po schodach. Innej drogi nie ma. Mógłbym w sumie cofnąć się, żeby nie ryzykować utraty 43 tysięcy. I nawet to zrobię, skoro lampę mamy tutaj pod nosem w zasadzie. Zaraz, zaraz, zaraz. Czy oby na pewno pod nosem? Nie no, będę musiał przebiec teraz ten etap. O, możemy was w końcu uśmiercić. Tak na stałe. No zrobię to. O, o! No i oni mnie uśmiercili. <laughs> Tego się właśnie obawiałem. A ustawiony nawet miałem ten znak odważnego tropiciela, żeby po prostu przenieść się i bałem się właśnie, że to się może w innym wypadku skończyć właśnie tak tragicznie jak teraz. No dobra, musimy w takim razie spróbować to odzyskać. Tylko pytanie, czy ryzykować przebieganie przez amygdalę i zwrócenie na siebie uwagi wszystkich wrogów od tej lampy? Czy może powinienem to zrobić z tamtej strony? To jest dobre pytanie. Chyba zrobię to z tej strony, wiecie? Raz się udało. No, nie było tak źle. Lewej strony się trzymam. Amygdala zrobi robotę, mam nadzieję. Za mnie. I pozabija tych wszystkich na moście, którzy mieliby ochotę pójść do mnie. <laughs> Jak dobrze.
Oj, dziękuję, Amygdalo. To jest w ogóle chyba pierwsza jakaś tak bardzo agresywna wobec nas. Nie próbuj nas złapać, taką naparza do nas po prostu promieniem takim morderczym, nie? Masakra. Zwróćcie uwagę, że możemy oczywiście teraz sobie eksplorować dalej niewidzialną wioskę Jargul, albo możemy spróbować powrócić do więzienia, z którego mielibyśmy jeszcze inne przejście. Właśnie też w niewidzialnej wiosce Jargul, albo możemy pójść w ogóle na przykład do koszmaru, albo moglibyśmy dokończyć loch Kielicha, o którym mówiłem ostatnio. Mamy tych możliwości naprawdę wiele. Moglibyśmy też cofnąć się oczywiście do kliniki Józefki i zobaczyć, co tam się stało z żebrakiem, którego parę odcinków temu odesłałem tam. Tego z lasu. Oczywiście. Także widzicie, no opcji od groma tutaj mamy. A i teraz jeszcze mogę pójść do górnej części rewiru katedralnego, skoro znalazłem klucz. I przy okazji wtedy, jak pójdę do tego rewiru katedralnego, to podniosę skarb z tej skrzyni, który tam już trochę na mnie czeka. Także jak najbardziej będzie to, moi drodzy, do zrobienia. Będę chciał też w tej serii zakupić sobie te rzeczy z odznak, to znaczy na przykład mieczomłot wam zaprezentuję, topór tropiciela i tak dalej. Ale w sumie może nawet teraz to zrobię. Opisy tego wszystkiego już pokazywałem, ale mogę tak pokazać jeszcze raz dla wygody waszej, żebyście mogli sobie na przykład po prostu zatrzymać odcinek i przeczytać. No to intrusa nie będę kupował, bo i tak już go zdobyłem za darmo. Mieczomłot. A, nie mam siły na 16, także mieczomłot to był w innej serii, ale mamy do kolekcji. Włócznia piły też już była nawet prezentowana, już miałem. Włócznia karabinowa, wyrzutnia kołków też tego nie pokażę niestety. No dobra, to powiedzmy, że po prostu do kolekcji sobie to kupiłem. Niech będzie gwintowana laska i spróbujmy
Welcome home. What is it you desire?
wbić chociaż jeden poziom.
Very well, let me.
Zabarwienie krwi oczywiście. Do 40.
Farewell, good hunter.
Potem myślę, że troszkę w staminę pójdę i życie, żeby to jakoś nadgonić.
May.
Dobra. Nie, nie pójdziemy do rewiru katedralnego jeszcze teraz. A, i w rewirze katedralnym nie tylko mamy lokację nową do pokazania, nadrobienie tej skrzyni, ale również pokażę wam amygdalę, która znajduje się ukryta właśnie w rewirze katedralnym. Dobra, chodźmy do kaplicy Jargul. Bo tak, to H jest nieme, tak samo jak w Jarnam. Też się nie czyta Jarnam, tylko Jargul. <laughs> Znaczy tak przynajmniej czytali to. Po angielsku również. Ale wymowa to już jest taki szczegół, powiedzmy. Podejrzewam, że obie opcje mogą być poprawne.
No, a tam mamy, moi drodzy, lampę. Gdzieś tam, na górze, która już jest nieaktywna, także w sumie nawet do więzienia stąd byśmy teraz nie przeszli po tych wszystkich zmianach. Mamy też tropiciela zamiast gościa z workiem na dole, jak sami widzicie. Nie mogę go namierzyć z tego miejsca, ale powiem wam tylko tyle. Zejdziemy sobie do dolnej części Jargul i niestety, tak jak mówiłem podczas poprzednich eksploracji, tam zaraz po więzieniu oczywiście, jak byliśmy na dole w Jargul, no to w tej lokacji zaszło od groma po prostu zmian. Zmian naprawdę przerażających. Nie wiem, czy można ją jakoś uderzyć. Nie. Otóż nie w tym miejscu. Pani z dzwonkiem znajduje się... No właśnie. Gdzie? O, o! Ona gdzieś tutaj jest, czy tam była? Niżej. Niemożliwe, żebym ją przegapił. No, słychać było ją naturalnie z tego miejsca. Ale tu chyba niżej jakoś się nie dało zejść. Do środka tego. Tu stoi spryciara. Patrzcie, jak się kamuflowała. Piękne obrażenia po prostu zadaje tym Chicago. Naprawdę. Na trzy szybkie ataki taki gigant pada. To jest coś pięknego. Kule z żywego srebra. W końcu zaczynam odczuwać to, że to był dobry build. Naprawdę. Znaczy on jest bardzo trudny tak naprawdę, bo mam strasznie mało zdrowia. Ale czuć potęgę w tych obrażeniach w końcu. Mimo tego, że mam bardzo malutko życia. Jezu, 8 fiolek aż tutaj podniosłem. I słuchać płacz dziecka gdzieś tam w oddali. Ale leciutko. Strzeż się. Musielibyście pewnie sobie też głośniki tak bardzo, czy słuchawki najlepiej zboostować sobie, jak ja mam. Żeby posłyszeć ten płacz dziecka na nagraniu. No i moi drodzy, w tym miejscu była lampa. Niestety już nieaktywna. Co my tutaj mamy? Koszmarne rytuały poszukują niemowlęcia. Znajdź dziecko i ucisz jego straszliwy płacz. No brzmi to co najmniej nieprzyjemnie. Nie otwiera się z tej strony. Także moi drodzy, chcąc nie chcąc, czas na powrót do więzienia.
Oby tym razem poszło lekko jakoś tak. Nie aż tak źle jak ostatnio. Nie wiem, czy się odwrócicie. Mam nadzieję, że nie. Bo jeszcze ten z lewej mnie zauważy. A jednak nie! O-o! Jest bestią! Kurde! Trzech was tu było! Zapomniałem! Nie no. W takiej walce też szans nie mam. Tu trzeba się wycofać jakoś. I spróbować aż jednego dobić. Jest! Jeden z głowy, moi drodzy. Ej. On ma działo! O nie! Na hita mnie wziął! Czy ten się zrespi teraz? Czy ten skarb nie zniknie? Tyle pytań, brak odpowiedzi. Oni wyglądają prawie tak samo. Gościu miał coś takiego, co mnie morduje w chwilę, a drugi miał działo, które mnie po prostu na hita wzięło. Ja pierdzielę. No to widzicie, na całe szczęście, jak działa działo <laughs> w praktyce. Bo ja wam tego nie mogę zaprezentować z uwagi na niewystarczający poziom siły na tej postaci. O Jezu, i zobaczcie, ile do przejścia jest ponownie. Niestety w więzieniu nie mam na razie opcji zapisu. Jezu, i znowu ta z dzwonkiem. O-o! Przeżyły naprawdę na takim skrawku zdrowia. O, dwa hity. Ale milutko. Ej! Jezu. Ale powiem wam, że naprawdę tego życia to tyle mogę odzyskać za sprawą jednego po prostu uderzenia w tej formie. Z krwią na Chicago, jakbym po prostu trafiał dwóch, trzech przeciwników, mam wręcz wrażenie. Niesamowicie to działa. Strzeż się zasadzka. No dobra, dajmy plusa, ale to jest taka dość... No widoczna, myślę. Pułapka. To nie tak samo jak to, że tu jest ich tylu, no. O, proszę bardzo. Czy może teraz tutaj będzie 1 na 1? Nie! Wszyscy idą do mnie. Ale wszyscy to już jest tylko dwóch, moi drodzy. Jest ten plus. Co mi tutaj z ciebie wyleciało? Zobaczmy. Na szczęście nie zniknęło. Znak szponu. O.
Jest! Kurde. No daj se siana, gościu, z tym działem. O ja. Mhm, na pewno mam duże szanse. Wyciągnął działo. O, jak pięknie. Dobra, wziął się za walkę w drugim trybie, czyli nie ma dostępu do broni palnej, bo ma działo na plecach, świetnie. Jezu, jak to daleko leci. Nie widzę tego drugiego. No nie, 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 weź to. O, o. Nie. Nie! No dlaczego nie mogę go trafić? Jeden cios! Dobra, dwa, ale jest, mamy go. 1 na 1! O kurde. Ho! Oby. Oby nie zaskoczył mnie teraz. Kurde, to przejście naprawdę jest straszne. Z pierwszego trybu na drugi. I odwrotnie. Mały ma zasięg ten jego atak, naprawdę. Myślałem, że to będzie jakaś taka... O, o. No właśnie, coś bardziej jak to, taka szarża. No i moi drodzy, mamy! Mordercze trio tropicieli z więzienia nie żyje. Zobaczmy, co pozostawili po sobie. Masa, bo aż 20 kul z żywego srebra. Dlaczego moja postać sama usiadła? Nie przytrzymywałem X-a, żeby robić jakiś gest. Okej, nieważne. <laughs> To było dziwne. To było bardzo dziwne. I wiedza szaleńca. Jedna sztuka tylko. Słabizna, najgorszy drop. Zobaczmy, co tutaj była za runa jeszcze. Która wyleciała mi. To był znak szponu. Zwiększa obrażenia brutalne aż o 10%. Dużo.
To zobaczcie, jak bardzo możemy się zbudować jakby pod właśnie takie obrażenia brutalne ze sprawą tych run. Naprawdę sporo można sobie tak procentowo podwyższyć obrażenia. I jeszcze bawiąc się jakby klejnotami, które pakujemy w naszą broń przecież, nie? Runa Karela opisująca nieludzkie dźwięki. Znak szponu znajduje impuls w cieple krwi. Runa ta wzmacnia siłę brutalnych ataków, które są jedną z mroczniejszych technik tropicieli. Choć różnica jest subtelna, kowal runiczny Karyl opisuje bestię jako straszliwy i niepożądany instynkt, drzemiący głęboko w sercu człowieka, a znak szponu jest zaproszeniem do akceptacji całej jego natury. I moi drodzy, tak, w ramach DLC do Bloodborne zostało troszeczkę rozbudowane coś takiego jak bestialstwo, bycie bestią. Jeśli będę w stanie wam to ze względu na statystyki zaprezentować, to również pokażę wam to też właśnie w tej serii, jak to wygląda, taka przemiana w bestię. Tak w cudzysłowie oczywiście. Pokazywałem wam coś takiego w pierwszej serii z Bloodborne na pewno, więc jeśli mielibyście ochotę, to również i w tym będę wam to w stanie zaprezentować. Patrzcie, co my tutaj mamy. Nie było tego ostatnio. To wszystko za sprawą wglądu, a przede wszystkim to wszystko za sprawą zabicia Roma, tępego pająka i złamania rytuału. Ej, myślałem, że z tym coś mogę zrobić. A, czy to znika po chwili po prostu, okej. Myślałem, że coś tu się robiło. No niestety, ktoś tutaj ma dzwonek. Ale moi drodzy, zobaczcie, co my tutaj mamy. To jest dopiero niezwykle istotne miejsce. Oczywiście będę musiał po drodze przerolować. Myślę, że już powinniście to skojarzyć, ponieważ tak, to jest miejsce, w którym zginąłem w poprzednim odcinku przez po prostu upadek z wysokości. To będzie nasz skrót tak naprawdę. Z którego, rzecz jasna, skorzystam sobie, no bo naprawdę on powinien mi tutaj mocno się przysłużyć. Także chodźmy. Dobra. Sporo nawet udało się tutaj zrobić, myślę, w tym odcinku. Chodźmy sobie do snu tropiciela, ulepszymy jeszcze broń, a w przyszłym materiale, jak powrócimy do tego właśnie dolnego Jargul, tej niewidzianej wioski Jargul, to na chwilę przejdziemy jeszcze do więzienia, ponieważ tam mamy do sprawdzenia te schodki niżej i chcę wam pokazać, co tam się po prostu podziało. Następnie sprawdzimy na spokojnie całą dolną część niewidzianej wioski Jargul i być może uda nam się przejść za bramę, która była do tej pory zamknięta, a za którą znajdują się naprawdę straszliwe rzeczy.
I oczywiście boss. Także to, no bo jak można się domyśleć, w lokacji musi być po prostu jakiś boss, także być może uda się nawet już w przyszłym odcinku z nim zmierzyć. Byłoby fajnie, ale naprawdę mamy jeszcze sporo do zrobienia. Także cóż, trzymajcie kciuki za powodzenie w przyszłym odcinku. I na sam koniec oczywiście
Welcome. What is it?
levelowanie.
Very well, let me.
Zabarwienie krwi. Bardzo dużo można tutaj, jak sami widzicie, no, zyskać wzmocnień. I tak w sumie na samo zakończenie może jeszcze chwilkę porozmawiamy sobie z laleczką.
Good hunter, your presence somehow soothes.
Twoja obecność jest ukojeniem.
I sense the ancient echoes. They course your veins. Good hunter, I sense.
No już się powtarza. Także niestety niczego nowego się na razie od niej nie dowiemy. Zobaczcie, ludzi po prostu ginie. Masakra jakaś. Moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku, także mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę pod tym odcinkiem, będę bardzo, bardzo wdzięczny. Zachęcam też do komentowania, no i oczywiście subskrybujcie, a najlepiej kliknijcie jeszcze ten słynny dzwoneczek przy subskrypcji, żeby być po prostu na bieżąco z każdym odcinkiem. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia jutro o godzinie 14:00, czyli jak zwykle o stałej porze w odcinku z Bloodborne, a także zapraszam do oglądania innych serii na kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!